Hej, witajcie! W dzisiejszym filmie zapraszam do wysłuchania pogadanki na temat ostatnio popularnego tematu, czyli idei wprowadzenia blokady ról 2-2-2, tak by w jednym meczu zawsze było dwóch healerów, dwóch tanków i dwóch DPS-ów. Powiemy sobie, po co w ogóle taki pomysł powstał, jakie są wady i zalety tego systemu oraz w jaki sposób mogło to by być zaimplementowane w Overwatch. Zaznaczę, że chodzi tu tylko o gry rankingowe. Poruszymy również kwestię blokady 2-2-2 na Overwatch League. Zaczynamy! Po pierwsze, dlaczego tak wielu ludzi chce blokady 2-2-2 na rankedach? Powodów jest kilka. Nie od dziś wiadomo, że najwięcej graczy wybiera postać z kategorii natarcie. Ileż rozegrało się meczów, gdy w drużynie było czterech, nie daj Bóg, pięciu DPS-ów. I to nawet niekoniecznie są osoby, które mainują tę rolę. To może być gracz flexujący, ale przez ostatnie kilka godzin jak flexował, to zawsze i tak się kończyło, że grał tankiem lub healerem. Chciałby w końcu zagrać DPS-em i uparł się na to. Albo powiedzmy jakiś support w poprzednim meczu miał graczy, którzy nic nie zabijali. To sobie powiedział, ja już pokażę wam, jak to się robi. Lub po prostu złożyło się tak, że faktycznie w drużynie są prawie same mainy postaci z natarcia. I oczywiście większość uparta. Mecze z wieloma DPS-ami nie należą zazwyczaj do najprzyjemniejszych. I już uprzedzając wasze komentarze, tak, wiem, że nawet z 6 DPS-ami da się wygrać mecz. Ale to nie jest żaden argument. Wielu ludzi w internecie pisało coś w stylu 2-2-2 nie jest potrzebne, bo wygrywałem mecze mając 5 DPS-ów. Okej, ale to, że raz na jakiś czas zdarza się zwyciężyć taką kompozycją, nie oznacza, iż ona zawsze będzie działać. Jeden mecz wygrany na 10 nic nie mówi. 2-2-2 już na start zapewnia większą szansę na wygraną. Zostając jeszcze chwilę przy DPS-ach, nieraz miałem sytuację, że jednak któryś z takich graczy postanowił wziąć healera. Wow! Ale po 2 minutach nieudanych pushów olał to i wrócił do postaci z ataku. Reszta to zauważyła i już morale drużyny spadają. Generalnie mecze z przeważającą ilością bohaterów natarcia z reguły nie są zbyt ciekawe. Są też sytuacje, gdy w meczu trafi się 3 czy 4 graczy, którzy wybierają tylko supportów. Jeden z nich bierze tanka, ale zaznacza, że nie gra tankami. Taki gracz tylko się frustruje i gra gorzej. Czyli ogólnie, gdy nie gramy tym, czym chcemy, nasze morale spadają, stajemy się uparci i nasz performance spada. Reszta drużyny to widzi, zaczynają się kłótnie na voice czacie i mecz przegrany. Klasyka. Blokada 2-2-2 zdecydowanie by w tym pomogła, bowiem ten system nie polegałby tylko na kto pierwszy, ten lepszy, ale już zapisując się do kolejki, zaznaczylibyśmy, kim chcemy grać.
A co do Overwatch League. Co prawda od kilku tygodni zauważymy zmianę w kompozycjach prograczy, ale ogólnym trendem są tak zwane GOATs, czyli tak w dużym skrócie. Kompozycja złożona z trzech tanków i trzech healerów. Taka drużyna jest bardzo ciężka do zabicia ze względu na nieustanne leczenie aż od trzech healerów. Na dodatek leczą tanków, którzy z definicji są ciężsi do zabicia. Natomiast w Overwatch i healerzy, i tanki są w stanie przygrzać równie mocno co DPS-y. Gracze, którzy zostali zakontraktowani jako mainy postaci z natarcia, siedzą powiedzmy na Brigitte, a nie tego oczekiwali fani. Co więcej, gameplay takiej strategii jest po jakimś czasie potwornie monotonny, gdyż cała szóstka graczy trzyma się dosłownie obok siebie, jak taka jednolita papka. I teamfight najczęściej się kończy, gdy umrze tylko jeden wróg. Nie ma flankowania, nie ma dive'owania, tworzenia przestrzeni, soczystych headshotów wdowy. Tak jak powiedziałem przed chwilą, widać od kilku tygodni zmianę, ale prawdopodobnie nie dlatego, że progracze odkryli nowe taktyki, lecz oni już wiedzą, iż będzie wprowadzona blokada 2-2-2 i powoli na to przechodzą. Dobra, to jakie są zalety wprowadzenia takiego systemu? Najważniejsze, zawsze, w każdym meczu mielibyśmy pewność, że kompozycja naszej drużyny będzie w miarę optymalna. Na dodatek mielibyśmy świadomość, że osoba, która gra healerem, już przed meczem zgłosiła się, że chce grać tą rolą. Zero sytuacji typu mamy 4 DPS-ów, pierdzielę, to ja też biorę, niech oni zmienią. Każdy mecz od strony kompozycji będzie bardzo dobry. Owszem, to nie zmieni nastawienia osób, które i tak są negatywne, ale bardzo często właśnie przez poprzednie mecze gracze zaczynali kolejne już na tilcie. Atmosfera w społeczności byłaby znacznie lepsza, a to przekłada się na lepsze nastawienie. Zniknęłyby kłótnie o zbyt dużą ilość DPS-ów. Ludzie by się nie irytowali tym, że grają kim nie chcą. Dużo przyjemniej zaczynałoby się kolejny mecz, mając tę wiedzę, iż kompozycja naszej drużyny już na start będzie całkiem dobra. A wcześniej, za każdym razem, gdy była faza wyboru bohaterów, była spora niepewność, co tym razem się trafi. Sam balans gry byłby znacznie łatwiejszy, co Jeff Kaplan wyraźnie podkreślił. Twórcy zdecydowanie mieliby więcej swobody, tworząc nowych bohaterów. Wyobraźcie sobie, że chcą zaprojektować nową umiejętność. Jest niezła, ale nie mogą jej wprowadzić, bo w sytuacji, gdy jest trzech tanków lub czterech DPS-ów, skill byłby przesadzony. Tworząc postacie, deweloperzy muszą brać pod uwagę bardzo wiele sytuacji. Ilość synergii przy dowolnym wyborze ról jest tak wielka, że nie wszystko da się przewidzieć, co może skutkować w zaniechaniu pomysłu. Niektóre postacie mogłyby być odpowiednio zbuffowane lub nawet mocno zmienione. Weźmy sobie Brigitte. W ciągu roku była ona niezliczoną ilość razy nerfiona, a wciąż, jako nawet solo healer, jest kompletnie do kitu. Przy blokadzie 2-2-2 ta bohaterka byłaby zupełnie zmieniona. Powiedzmy, jej zdolności tankowania byłyby osłabione, czyli tarcza z mniejszą wytrzymałością, ale za to jej aspekt healera byłby znacznie ulepszony. Powiedzmy, pakiet regeneracyjny byłby na dużo mniejszym cooldownie.
Natomiast oglądalność Overwatch League znacznie by wzrosła. Wymuszając na prograczach 2-2-2 ponownie byśmy widzieli Genjiego, Wdowę, McCree, Pharę, kto wie, może też Ashe czy Doomfista. Takie postacie dużo, dużo lepiej się ogląda. Osoba dołączająca do drużyny wie, na jakiej roli będzie siedzieć, a nie, że masz maina DPS i gra on Brigitte, albo ktoś tyle trenował wielu bohaterów, by przez pół sezonu siedzieć na ławce rezerwowych. Wśród wszystkich graczy Overwatch League była przeprowadzona ankieta, czy chcieliby takiej blokady i większość odpowiedziała tak. No okej, ale jakie są wady blokady 2-2-2? Po pierwsze i najważniejsze, byłaby znacznie ograniczona swoboda w tworzeniu kompozycji. Wcześniej mówiłem o skrajnych sytuacjach typu 4 DPS-y, ale mimo że w końcu do takich sytuacji by nie dochodziło, to nie byłoby też kompozycji typu 3 tanków, 2 healerów, 1 DPS, albo 3 DPS-ów, 1 tank i 2 healerów, a to nie są takie złe kompozycje, one też bardzo często działają. I zgadzam się, blokada 2-2-2 faktycznie by uniemożliwiła stworzenia wielu ciekawych taktyk. Zabrano by nam pewien element, który definiował Overwatch przez lata. Fajna jest ta świadomość, że można spróbować czegoś zwariowanego. Kolejna rzecz to zdecydowanie wydłużyłyby się kolejki, jeśli ktoś by się zapisał jako DPS. Jeff kiedyś o tym wspomniał. Czas oczekiwania healera czy tanka by się nie zmienił. Natomiast jeśli ktoś chce grać natarciem, musiałby czekać nawet z 12 minut na mecz. Wielu też mówi, że 2-2-2 nie naprawi Overwatch, dalej będą toksiki i trolle. Jednak nikt nigdy nie mówił, że ta blokada będzie absolutnym zbawieniem. Prawie pewne jest to, że na czwarty etap Overwatch League zostanie nałożona na graczy omawiana dzisiaj blokada. Wielu fanów nie jest zadowolona z tego faktu. Jesteśmy w drugiej połowie sezonu, a tu nagle zostaje wprowadzona fundamentalna zmiana. Drużyny przez długie miesiące szlifowały GOATS, a cała ich praca pójdzie na marne. Teraz progracze będą musieli jak najszybciej zacząć dostosowywać się do nowych zasad i tak naprawdę wyniki, które teamy sobie wypracowały, mogą nic nie znaczyć w trakcie playoffów. Drużyna wspięła się wysoko dzięki dobremu zgraniu GOATsów, a tu nagle w finałach nie dadzą rady, bo nie zaadaptowali się tak szybko jak inne teamy. No wyobraźcie sobie, że w samym środku Mistrzostw Świata w piłkę nożną zmieniona jest jakaś podstawowa zasada. Dlatego w końcu weźmy sobie te wady oraz zalety i przedstawię swoje przemyślenia. Jaka wielka tragedia by się stała, gdyby zabrano tę kreatywność przy tworzeniu kompozycji? Uważam, że na pewno by to zabolało, brakowałoby tego aspektu, ale pamiętajcie, że właśnie skutkami ubocznymi tej swobody jest cała masa tragicznych kompozycji. Moim zdaniem fakt, że zawsze będzie optymalna kompozycja, zupełnie przyćmiewa to, że od czasu do czasu zagra się inaczej. Przeciwnicy 2-2-2 mówią, owszem słusznie, że przez to zniknie bardzo duża ilość ciekawych ułożeń bohaterów, ale też dzięki temu zupełnie powstrzymamy jeszcze większą ilość kompozycji, które w ogóle nie działają.
Uważam, iż warto poświęcić tę bardzo dużą swobodę, by mieć 100% pewności, że trafimy na dobry mecz. To nie jest tak, że zabierana jest cała swoboda, no przecież dalej ją mamy. Wciąż będzie cholernie duża ilość kombinacji bohaterów. Są wady blokady 2-2-2, ale dla mnie korzyści przyćmiewają te wady. Pewnie część z Was nie wie, jak było kiedyś. Lata temu na rankedach można było wziąć nawet 6 razy tego samego bohatera. I wiecie, co się działo? Gdy payload dojeżdżał do końca, cała obrona brała divę. Cholernie szybko wracały na punkt, a po zniszczeniu mecha jeszcze trzeba było uporać się z pilotem. Bardzo często udawało się obronić, co było cholernie frustrujące dla atakujących. Blizzard usunął ten system, co wielu graczom się nie podobało, ale koniec końców zdecydowanie poprawiło gameplay Overwatch. Więc blokada 2-2-2 to jest po prostu kolejny krok tego samego procesu. A jeśli ktoś chce tej swobody, to zapraszam na Quick Play. Co do dłuższych kolejek, sądzę, że już pierwszego dnia po wprowadzeniu tego systemu kolejki dla DPS-ów znacznie by się zmniejszyły. Na pewno wielu po prostu by się zapisało jako tank lub healer, by już w końcu zagrać. I bardzo dobrze, w końcu te uparte one-tricki nauczyłyby się grać czymś innym. Niech zobaczą, jak to jest, a nie uuu, jestem Genjim, patrzcie, jak skaczę. Nie no, problem z kolejkami faktycznie mógłby istnieć. Ale serio uważam, iż po prostu trzeba będzie przeboleć pierwsze dni czy tygodnie. Być może właśnie nie jest zdrowe dla Overwatcha, że tylu ludzi gra DPS-ami. No ale co począć, gdy wybór jest znacznie większy i jest tyle zachęt, o czym mówiłem w niegdysiejszym filmie, dlaczego tylu ludzi gra DPS-em. To wyobraźmy sobie, że Blizzard postanowił to wprowadzić. Jakby ten system wyglądał w grze? Blokada 2-2-2 oznacza też dodanie czegoś takiego jak role queue, czyli zapisując się do meczu już zaznaczamy, jaką rolą chcemy grać. Co więcej, nie byłoby tak, że jak mamy diament, to mamy diament i nieważne jak się zapiszemy, zawsze będziemy grać na takiej samej randze. Tak naprawdę na nowych rankedach byłyby trzy guziki do zapisania się. Mielibyśmy trzy różne rangi, niezależne od siebie i na każdą byśmy pracowali z osobna. Powiedzmy, mamy mastera jako healer, diament jako tank i platyna jako DPS. Wielu ludzi ma drugie konto, na którym gra tyle samo czasu co na głównym, ale na rankedach gra jako DPS, bo wie, że nie jest bardzo dobry i zdaje sobie sprawę, że gdyby na głównym koncie grał na randze, którą wbił jako healer, nie wyrabiałby jako DPS. Jestem pewien, że całość wymagałaby od Blizzarda bardzo dużej ilości pracy. Wprowadzenie takiego systemu wiązałoby się z przeprojektowaniem dosłownie całych rankedów. Możliwy byłby nawet reset MMR, czego twórcy zdecydowanie wolą uniknąć. Co więcej, osoby, które zapisały się jako DPS, musiałyby mieć możliwość robienia czegoś w międzyczasie. Powiedzmy, byłyby uruchamiane mecze dla osób oczekujących na rankeda. Albo mielibyśmy możliwość zapisania się na wszystkie trzy kolejki naraz. Jedno jest pewne, Blizzard bardzo się waha, czy wprowadzić blokadę 2-2-2. Jest to obiecujący system, ale też ryzykowny. Nie do końca wiadomo, co się będzie dziać na dłuższą metę. A po wprowadzeniu nie będzie już odwrotu. Niewątpliwie byłby to ogromny krok dla Overwatcha, niekoniecznie w dobrą stronę, ale większość graczy przewiduje, iż grze wyszłoby to na dobrze.
Wyobraźcie sobie, że blokada 2-2-2 istnieje od zawsze na rankedach. Nikt by nie pomyślał, by mogło być inaczej. Propozycja, by gracz miał jedną rangę i w meczu nie byłoby limitu ról, zostałaby wyśmiana. Sam kiedyś byłem przeciwnikiem role queue, ale wystarczyło zagrać wiele meczów, poczytać argumenty za i przeciw, przeanalizować sytuację i doszedłem do wniosku, że to jednak jest potrzebne. Jestem w stanie przeboleć wady systemu. Dla mnie więcej jest zalet. A dla Was? Co sądzicie o blokadzie 2-2-2? Serdecznie zapraszam do dyskusji w komentarzach. A tymczasem ja dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. Śmiało zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej i koniecznie naciśnijcie dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie informowani o najnowszych filmach. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami Overwatcha na cupsell.pl. Oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów oraz polubienia mojego fanpage'u. W opisie znajdziecie najważniejsze linki.